Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Kochani, zapraszam Was na dzisiaj przegląd półek Action. Znajdziecie duży wybór kabli do telefonu. Ogromny wybór kocy, poduszek. Ogromny wybór długopisów, zakreślaczy. Powiem Wam szczerze, że żałuję, że nie chodzę do szkoły, bo naprawdę teraz bym miała szał. Te cudowne magnesiki bardzo mnie urzekły. Patrzcie, znalazłam długopisy z czasów mojej młodości. Też mieliśmy takie. Jeden długopis, 4 kolory.
Aż żałuję, że nie kupiłam tych naczyń żaroodpornych. Znając mnie, pewnie po nie wrócę. Są też moje ulubione odświeżacze powietrza. Te z zapachu ze Stradivariusa są naprawdę rewelacyjne. Nie próbowałam jeszcze tych żółtych i różowych, ale zapewne się na nich skuszę i to w najbliższym czasie. Te złote słoniki są rewelacyjne. Szkoda, że nie mam nic w kolorze złotego, więc muszę się obyć smakiem. Również wpadły mi w oko te taborety welurowe. Zastanawiam się nad zakupem tego szarego. Idealnie by wpasował się w moją sypialnię. Kostek lodu silikonowych. Skusiłam się na nich, bo byłam ostatnio u znajomych i powiem Wam, że rewelacyjnie się spisywały.
Te kryształowe uchwyciki bardzo mnie urzekły. Zastanawiam się, czy nie powymieniać w swoim mieszkaniu na nową, lepszą wersję. Małe jeżyki i sarenki idealnie by się wpasowały w jesienny nastrój w domu. Ten muchomorek mnie bardzo urzekł. Zastanawiam się nad jego zakupem. Czekaj. Połączenie tej tacki z dynią i ze świeczkami idealnie odda jesienny nastrój.
Te lampki solarne. Kupiliśmy ten łańcuch żarówkowy, ale niestety musieliśmy go zwrócić, gdyż okazało się, że trzeba mieć aplikację, a to było idealne pod altankę, ale niestety też będą obsługiwać to osoby starsze, więc w naszym przypadku to by się nie sprawdzało. Dekoracje halloweenowe naprawdę są świetne. Nie wiem, czy nie jedno dziecko by się wystraszyło. Ja na pewno. <laughs> Jestem bardzo ciekawa tych perfum do prania. Znalazły się w moim koszyku. W najbliższym czasie będę je testowała i na pewno dam Wam znać. Dział ze słodyczami jest moim ulubionym działem. Zaraz Wam powiem dlaczego. Tu gdzieś się wkradł jakiś snake, snake, snake. A wszystko to za sprawą tych oto słodyczy o nazwie Daim. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. W każdym bądź razie, jak mieszkałam w Danii, to były moje ulubione batony. Bardzo twarde i bardzo dobre. Polecam Wam serdecznie. A to oto mango znalazło się w moim koszyku. I powiem Wam szczerze, że to jest rewelacyjne. Nie mogłam się powstrzymać, musiałam zaraz w samochodzie otworzyć. Zresztą to zobaczycie pod koniec filmiku. W każdym razie to jest naprawdę rewelacyjny napój. Polecam Wam. W Action jest ogromny wybór żelek, także każdy fan żelek będzie miał tam swój raj. Także jest bardzo duży wybór soli i różnorodnych przypraw.
Na wszystko, na wszystko.
Mam nadzieję, że korzystaliście i polecicie mi któryś. Ja jeszcze nie korzystałam, jeszcze nie próbowałam. Także jestem jeszcze nowicjuszem w przyprawach w Action.
Dziękuję, kochani, za oglądanie i tym mangowym akcentem żegnam się z Wami. Oczywiście nie zapomnijcie o łapkach w górę, kciukach w górę i subskrypcjach. Buziaczki. Pa!